It's the Muppet Show with our special guest star, Mr. John Cleese.
It's time to put on makeup. It's time to dress up right. It's time to get things started.
Well, they'll never get this started.
It's time to get things started on the most sensational, inspirational, celebrational, Muppetational. This is what we call the Muppet Show.
Dzisiaj będę robił sałateczkę, pyszną sałatkę dla Piggy. Piggy bardzo lubi jeść, także pomyślałem, że zrobię jedną sałatkę. Także zrobimy tak, mamy miseczkę. Mamy fasolkę zieloną. Ja sobie pourywam tak na pół. Orzeszki skarmelizowane. Dressing mamy też. Cebulkę. Następnie damy troszeczkę pietruszki. Sałateczka pyszna dla Piggy. Może Piggy mnie pokocha. Och, jak ja lubię tą Piggy. Wszyscy mówią, że ona jest taka okrągła i o. A ja właśnie lubię takie dziewczyny. Lubię, jak mają troszeczkę ciałka, jak sobie podjedzą troszeczkę, a nie jakieś takie suche szkapy. Także taką mam dzisiaj sałatkę dla Piggy. Myślę, mam nadzieję, że będzie lubiła. Kiedyś to ja zawsze gotowałem golonki, a teraz... No, dzwoni?
Halo? A kto to? Hi, Saturn? Saturn! Cześć. Ja właśnie robię sałatkę dla Piggy. To źle? Ja chciałem przez żołądek do serca. Hmm? Golonkę? A, super! Golonkę też gotuję. Saturn? Myślisz, że jak ja ugotuję tą golonkę, to ona mnie pokocha? Zobaczymy. Bye, Saturn! Pa, pa! Właśnie sobie zrobię golonkę dla Piggy. Goloneczka musi być z piwkiem. Piggy go będzie mnie kochała, jaki talerzyk dla pięknej Piggy. Jak goloneczka, to jej musi być chlebuś. I musztardka, dużo musztardki dla takiej dużej golonesi. Także zobaczcie, kochani, to jest moja goloneczka dla Piggy. Może kiedyś będę miał jakieś szanse u Piggy, tylko że ten Kermit ciągle staje mi na drodze, ale cóż, on nie gotuje. Pa, pa, kochani.